Pierwszy moment, kiedy dostajemy informację, jest naprawdę okropny. Nie możemy jeść, nie możemy spać, nie możemy się skupić na żadnej rzeczy. Boli nas brzuch, trzęsie ciałem, ta psychosomatyka wychodzi bardzo mocno.
Tak może być, ale też każdy z nas jest inny. Więc są takie osoby, które w tym momencie się zamrażają, nie pozwalają, żeby te emocje wybrzmiały. Próbują je maskować, przykrywać jakimiś innymi sytuacjami. Na przykład wchodzą bardzo żywo w kontakty towarzyskie, próbują pokazać, że tak naprawdę nic się nie stało. I ta sytuacja jest dużo gorsza, aniżeli właśnie te objawy, w których mamy silne emocje, przeżywamy i cierpimy.
Dużo gorsza?
Dużo gorsza.
Dlaczego?
Dlatego, że nie pozwalamy, aby właśnie ładunki emocjonalne z nas wybrzmiały, nie pozwalamy sobie na rozpacz. A przecież to jest wstrząs, jeżeli jesteśmy z kimś dłuższy czas, planujemy swoje życie, mamy wspólną przestrzeń, przyjaciół, znamy swoje rodziny, tworzymy wspólny świat i w pewnym momencie z tego świata wychodzimy, często wbrew własnej woli. I dużo gorsza jest dlatego, że to cierpienie trwa dłużej, a może też przyjąć formy, bym powiedziała, takie patologiczne.